To dosłownie nagrałam od razu przed tym, jak, jak to zobaczyłam. Wzięłam, patrzę sobie, wzięłam od razu telefon, żeby nagrać to. Mam, mamy skrzynkę. Klikamy dwa razy w to i mamy tu takie liny. Możemy je przyczepić do tej podłogi. Możemy też je wzmocnić, te liny. Krótki odcinek, ale patrzcie. Tego się nie da stąd ruszyć. Ja normalnie próbuję i nie da się, tego nie widać, ale próbuję. Nie da się tego. To jest mega fajne. Jeszcze coś innego odkryłam. Gdzie to? Tutaj. Bierzemy to. Chcecie to usunąć, ale nie chcę, ale macie taką, nie wiem, nie, nie chcecie. Jak się, to jest inny też sposób. Macie. Klikacie tutaj, tu i tu macie taką gumkę. Klikacie i ją tutaj macie. Spróbuję, co to, to robi. Nie wiem, o co tu w tym. Ale to tyle. Ty, tyle wam chciałam pokazać. No to widzowie, pa, zostawiajcie suby, piszcie komentarze, lajki, pa.